Siemanko ludziska, z tej strony KacpiTiVi, witam w kolejnym odcinku z Zoo Tycoona. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, od razu zapraszam do lajkowania. Tak jak mówiłem, kolejny odcinek z kamerką. Już jest. Teraz nagrywam w słuchawkach, więc trochę inaczej siebie słyszę. Tak mam zaszumiony głos, jakby, no inaczej, nie wiem inaczej, jak wam to wytłumaczyć. Ale właśnie inaczej siebie słyszę. Trochę to przeszkadza. Ale co tam? Wytrzymam. Oj, nie, nie. Pracowniku, co pan robisz? A. Dobra. Gabi oczekuje potomstwa, to bardzo fajnie. Bardzo słodko. <clears throat> No, dobra. Ogólnie pierwszy odcinek, dzisiaj 1 września. 3 gwiazdki, możemy kupić nowe obiekty, słodko. Ale my tu twardo... O! Trochę za drogie. Na krokodylka. Aha, buduj place zabaw, pomniki, fontanny, kioski. No spoko. To chyba już wiecie, czym się zajmiemy w tym odcinku dzisiejszym. Za 600 to jest. Poczekajcie. Tutaj sobie rypnijmy fontannę. No dobra, to zbadamy. Takie coś jest za 300. Dobra. To rypnijmy sobie coś takiego jednego. Takie jedno coś. Takie coś jedno. <clears throat> Dobra, jest spoko. Nie mam hajsu. Szczegół. Dobra, ludzie. Dobra, tu jeszcze zróbmy sobie drogę. Coś w tym stylu. Sorry, że się tak nie odzywam, ale zbytnio nie wiem, co mówić. Jak to ja? No 1 września pochwalcie się tam na dole, tam w komentarzach. Florian II też umiera. O Jezus. To kogo ja tu mam teraz? Czekajcie, w inny sposób to zobaczę. Kogo ja tu z flamingów mam? Tylko Fifloka? To niedobrze.
I on jest chyba chłopakiem. Tak. Poczekajcie. Jak na złość... Aj, lipa. Jak na złość nie ma żadnego tego flaminga, tak. Flaminga. Trudno. Niestety, no, bywa, no. I także tak. Jakie by tu ogrodzenie robić? Może takie. Aha, nie mam hajsu, spoko. Dobra, ludzie tu mają już jakąś zabawę. Ja tu jeszcze bym walnął jakąś budkę z czymś, na przykład z tym. Za 300, no mega... Wiecie co, nie mam hajsu, no. Ja tak sobie pobiegałem. Tutaj przed nagraniem. Zwierzętom dałem tam wody, jedzenia, nie? Wszystko im pouzupełniałem, ale jest problem. What the fuck. Spadaj, leszczu. No ale jest problem, bo nie mam haj... O kurde. Tego się nie spodziewałem. Przyznaję. Ludzie, witam po cięciu. Właśnie mi umarła Gabi. Wy teraz pewnie widzicie tutaj na tym bandicam.com. Ale właśnie Gabi mi umarła. Jak sobie przypomniecie, ona była w ciąży, dlatego jest trochę, trochę słabo. Niestety. Jakieś straty w zoo są. Trochę już hajsu odrobiłem, jednak nadal mam na minusie. Ja na razie kończę ten odcinek. Sorry, że był krótki. Mam nadzieję, że może jakoś go to fajnie zmontuję, nie wiem. Jakiś cięć raczej nie będę robił, bo i tak jest krótki strasznie, także wiecie. No, jutro najprawdopodobniej jak nie będę się musiała uczyć na żadne lekcje, to będzie LS. A jak tak, to będzie trochę gorzej, ale myślę, że najbliższy odcinek to będzie LS. No, a potem zobaczymy. No, jeszcze nie rozwiązałem problemu z Fifą. Lipa trochę. No. Może będzie coś w zamian, nie wiem. Napiszcie mi jakieś podpowiedzi, jakieś darmowe gierki, to na pewno zagram, jakiś gameplay zrobię. <clears throat> O, na przykład możecie mi napisać, czy chcecie Cleverbota. Z tym są różne ciekawe <laughs> historie. No, sam grałem. O, no i na koniec odcinka kolejne zwierzę rodzi potomstwo. Tym razem jest to Ola. I tym razem jest to Oryx. Dobra.
Panie Oryksie, kim pan że jest? Dziewczyna na O, Ole mamy, to będzie... O... Wiecie, prawa autorskie nie będzie, bo tak nazwałem. Wow, jestem mądry. Dobra, także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się cieplutko. W tym odcinku no zrobiliśmy mało, bo zrobiliśmy tylko tyle rzeczy, no niestety, no hajs rośnie. Ale jest go nadal za mało, z tego wrażenia, że Burak sobie kupił taką... To! Nie będę tego oceniał. Ale tak jak mówię, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Trochę krótki, ale zawsze jakiś jest. Trzymajcie się ciepło. Nara.